Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Często w swoich materiałach używam sformułowania najsilniejszy człowiek świata, jednak ma się to głównie do tego, czy ktoś ma w swoim dorobku wygraną w zawodach WSM. Nadszedł jednak czas rozstrzygnięcia, kogo tak naprawdę uważam za najsilniejszego, gdyż w tym filmie przedstawię wam mój osobisty ranking 10 najsilniejszych strongmanów w historii, przy czym postaram się konkretnie uargumentować swoje wybory. W pierwszej kolejności jednak powinienem wam wytłumaczyć, jak dokonywałem decyzji, na co zwracałem szczególną uwagę i jak porównałem postaci historyczne do obecnych. No właśnie, jak przyrównać takiego Geoffa Capesa, mistrza świata roku 1983 i 85 z powiedzmy takim Mateuszem Kieliszkowskim? Faktem jest, że Brytyjczyk nawet w swoim szczycie formy siłowej nie miałby najmniejszych szans z Kielichem praktycznie w żadnej z dzisiejszych konkurencji. Tak samo gdyby przenieść Mateusza do 83 roku, to po rywalach nie byłoby czego zbierać. Dlatego też zamiast kierować się suchymi liczbami obrałem inną taktykę. Mianowicie wziąłem pod uwagę standardy siły panujące w danej epoce i na tej podstawie przyznawałem atletom punkty od 1 do 20 w czterech poszczególnych aspektach siły. By wszystko ładnie sumowało się do 100, to piątą kategorią jest dominacja, bo przecież nie może być tak, że ilość wygranych zawodów nic nie znaczy. W przeciwnym razie numerem 1 mojego zestawienia byłby prawdopodobnie Eddie Hall. Nie uprzedzajmy jednak faktów. Kategorie, w jakich oceniałem siłaczy, przedstawiają się następująco. Nogi, tu chyba nie muszę niczego tłumaczyć, 20 punktów dla najlepszych squatterów w historii. Plecy, z tym, że plecy w strongmanie to nie tylko martwy ciąg, ale również kule Atlasa, ciągnięcie sanek czy innych dziwnych obiektów. Upper body, nie wiem jak nazwać to po polsku, bo górne ciało nie brzmi najlepiej. W każdym razie w skład tej oceny wchodzą wszelkiego rodzaju wyciskania, rzuty czy też wyginanie prętów, w których wspomniany wcześniej Capes był niepokonany. Moving Events, czyli konkurencje typu spacer farmera, spacer z jołkiem, załadunki, taczki itp., bo w końcu poruszanie się pod obciążeniem jest równie ważne w strongmanie jak sama siła. Jeszcze słowo odnośnie tego, jak przyznawałem punkty. 20 to totalna dominacja. Sytuacja, w której ze względu na wyspecjalizowanie siłacza w danej dyscyplinie już przed zawodami można było przyznać danemu zawodnikowi komplet punktów w owym boju. I adekwatnie 1 to kompletny ogon stawki, z tym, że takiej noty nikomu w żadnym aspekcie nie przyznałem, gdyż w moim rankingu uwzględniłem tylko zawodników z absolutnego topu. W przypadku takiej samej ilości punktów dwóch siłaczy postanowiłem, że w pierwszej kolejności będzie decydować liczba punktów uzyskana w dominacji, a następnie liczba najwyższych not. Dokładnie tak jak w WSM.
Proponuję zatem przygotować sobie porządny posiłek.
A taka porcja musi być. Tu, sałata. Zupy już jedliśmy. Nie ma. Tutaj steak, ziemniak. A taka porcja musi być. Takie 6 porcji na dzień. No to będziecie rosnąć, nie?
Nie jakieś tam kanapeczki, zaparzyć herbatkę i rozciąć się wygodnie w fotelu, gdyż lecimy z tematem najsilniejszego człowieka w historii. 10. Derek Poundstone. Dla wielu z Was jest to człowiek znany głównie z feralnego załadunku kul w 2008 roku, który zakończył się piątym tytułem Mariusza Pudzianowskiego. Jednak dla tych, którzy siedzą trochę w strongmanie, Poundstone jest najsilniejszym w historii, któremu nie było nigdy dane sięgnąć po tytuł WSM. Amerykanin jednak wielokrotnie okazał się silniejszy w bezpośrednim starciu z Pudzianowskim czy samym Savickasem, którego dwukrotnie pokonał na zawodach, z których Litwin jest najbardziej znany, Arnold's Classic. Raz w 2010 roku, gdy wygrał, i raz w 2012, gdzie był drugi za Jenkinsem. Oprócz tego pokonał go w Fortissimusie, którego wygrał w 2008 roku, załadowując jako jedyny na podest ogromną, naturalną skałę, którą potem nazwano jego imieniem. 9. Jean-Paul Sigmarsson. Jedna z największych ikon tego sportu. Człowiek, który ma na swoim koncie aż 4 tytuły najsilniejszego człowieka świata, ale jednocześnie jest najniżej w owym zestawieniu z taką ilością tytułów. Dlaczego? Po pierwsze, praktycznie brak konkurencji. Każdy wiedział, że najpoważniejszym zagrożeniem dla Islandczyka mógłby być jedynie Kazmaier. Obaj panowie mieli okazję spotkać się na zawodach WSM dopiero w 1988 roku, czyli 6 lat po ostatnim tytule Billa, gdzie udało mu się pokonać. Ze względu jednak na charakter zawodów, bardziej biegany aniżeli siłowy, to postrzegam go raczej w kategorii najlepszy strongman niż najsilniejszy strongman. Oliwy do ognia tej dyskusji dolewa zawsze argument o zawodach w 1990 roku, które wygrać powinien Odie Wilson ze względu na swoją siłę, a zmiana ostatniej konkurencji na 200-metrowy bieg z cegłami na plecach zdecydowanie faworyzowała Islandczyka. Pudziana z kolei pokonał w Mohegan Sun Grand Prix również w 2008 roku. Gdyby zdrowie pozwoliło mu utrzymać dyspozycję z lat 2008-2010, prawdopodobnie mówilibyśmy o nim dużo później w tym rankingu. Jednak 10. miejsce w tak prestiżowym zestawieniu to żaden wstyd. Tak czy inaczej, Sigmarsson bardzo przyczynił się do popularyzacji sportu ze względu na swoją wspaniałą charyzmę i umiejętność zrobienia show przy każdej okazji. No i w ostatecznym rozrachunku trzeba przyznać, że za ładne oczy 4 tytułów Mistrza Świata się nie zdobywa, gdyż Sigmarsson był rewelacyjny w wariacjach martwego ciągu, kulach i był przede wszystkim bardzo szybki.
8. Hafthor Bjornsson. Góra to jeden z wielu ludzi na tej liście, którzy spokojnie mogliby znaleźć się na podium, gdyby tylko postanowili kontynuować karierę strongmana. Przez wiele lat niedoceniany, mimo regularnych finiszów w najlepszej piątce WSM. Thor nie przestawał stawać się z roku na rok coraz to bardziej kompletnym siłaczem i w zasadzie gdy osiągnął szczyt swojej dyspozycji siłowej, postanowił przywdziać rękawice bokserskie. Jest to oczywiście jego osobista decyzja, ale moim skromnym zdaniem Hafthor ma zdecydowanie największy dar w historii w postaci potężnej ramy, która może przyjąć praktycznie każdą ilość mięśni niedostępną dla nikogo innego. Potwierdza to pewna historia, którą opowiadał Bill Kazmaier w jednym z wywiadów. Mianowicie od kilku lat atleci mają mierzone parametry składowe ciała, w tym suchą masę kości. Szkielet przeciętnego mężczyzny waży 2,5-3,5 kg. Szkielet Zydrunasa Savickasa miał ważyć prawie 6 kg, a Hafthora aż dwa razy tyle. Wróćmy jednak z granicy anegdot do suchych faktów, a w przypadku Islandczyka są one takie, iż ze względu na ogromny wzrost nie był on nigdy wybitnym squatterem, choć poczynił wyraźny postęp w ostatnich latach kariery. 501 kg w ciągu i multum rekordów czasowych w kulach mówi samo za siebie, 20 punktów. Jeżeli chodzi o barki i ręce, Hafthor nigdy nie był murowanym faworytem tego typu konkursów, ale koniec końców kończył je w czubie stawki. Jeden tytuł WSM, 3 Arnoldy pod rząd, 5 mistrzostw Europy, 10 mistrzostw Islandii. Zdecydowanie można nazwać to dominacją na własnym podwórku, ale jednak w starciach z Shawem i Savickasem przez wiele lat było to za mało, aby zepchnąć ich na drugi plan. 7. Eddie Hall. Gdyby strongman opierał się tylko i wyłącznie na statycznej sile, to nikt nie miałby wątpliwości, że Anglik to absolutny top tej dyscypliny. Z tego powodu przyznałem bestii max punktów za nogi, plecy i górę. Argumenty: 15 przysiadów ze sztangą o masie 320 kg na WSM 2017, gdzie pobił takich potężnych squatterów jak Savickas, Shaw, Licis i Caron i to aż o dwa powtórzenia. Plecy, czy serio muszę tu coś mówić? Upper body, czyli rekord świata w wyciskaniu aksla 216 kg, o włos niezaliczone podejście na rekord świata w belce ze skręconą kostką oraz nietykalność w wyciskaniu platformy. Problem bestii pojawia się, gdy z ciężarem trzeba gdzieś pójść albo co gorsza pobiec. Kolejnym czynnikiem decydującym o tym, że Eddie nie znalazł się na podium, jest długość jego kariery i fakt, że nie udało mu się nigdy skończyć Arnolda, uznawanego przecież za statycznego, wyżej niż na szóstej lokacie. Gdybym jednak miał wybrać najsilniejszą statycznie osobę, jaka kiedykolwiek stąpała po naszej planecie, to Hall bez wątpienia znalazłby się co najmniej na podium. 6. Yuko Ahola.
Zdecydowanie najmniejszy siłacz stałej stawki, bo mierzący jedynie 185 cm wzrostu i ważący w porywach do 125 kg. I znowu jest to atleta, który pojawił się na chwilę i postanowił zrezygnować, będąc w szczycie formy, przez to jest bardzo niedoceniany. A Hola nie miał żadnej słabej strony. Potężny statycznie mimo niewielkiej ramy, a oprócz tego bardzo szybki, dynamiczny i posiadający rewelacyjną kondycję. Dla mnie jest to swego rodzaju kieszonkowa wersja Pudziana i gdyby postanowił kontynuować karierę choć przez jeszcze 3 lata, jestem przekonany, że rywalizacja między nim a Mariuszem byłaby jedną z najbardziej zaciętych i widowiskowych w historii. Jednak jest to tylko sfera moich dywagacji, a fakty są takie, że jak wejdziecie sobie w anglojęzyczną stronę o Aholi na Wikipedii, to zobaczycie, że w żadnych zawodach między 97 a 99 rokiem nie zajął miejsca gorszego niż drugie, a lwią część zawodów wygrał. 5. Magnus Ver Magnusson. Magnus był definicją uniwersalności. Siłaczem, który praktycznie przez całe zawody mógł nawet nie wygrać żadnej konkurencji, a w ostatecznym rozrachunku okazywało się, że zgromadził najwięcej punktów. Faktem jest też, że przez błąd taktyczny i decyzję o poprawieniu uchwytu kamienia Husafell, Islandczyk ma na swoim koncie tylko 4, a nie 5 tytułów najsilniejszego człowieka świata. Co ciekawe, Magnusson zadebiutował w 1991 roku, tylko i wyłącznie dlatego, że wskoczył jako rezerwowy w miejsce kontuzjowanego zawodnika pierwotnej stawki i od razu wygrał. W dodatku dość znaczącą różnicą punktową. Lata 90. to czasy, gdy nadal zamiast aksli i belek wyciskane były dość nietypowe implementy, takie jak kamienie, beczki czy stalowe bloki, a Magnusson nie miał sobie równych w tego typu konkurencjach. Ponadto potrafił pokonać w statycznych bojach takich specjalistów jak Wilson czy Badenhorst, a jego szybkość pozwalała zawsze być w czołowej trójce jakiejkolwiek konkurencji biegowej. Islandczyk jest jednym z zaledwie dwóch siłaczy w historii, którzy dokonali sztuki wygrania 3 tytułów w ciągu 3 lat. 4. Brian Shaw. Dla wielu fanów Strongmana najlepszy siłacz w historii. Sam darzę Gigantora wielkim szacunkiem i doceniam jego wkład w rozwój dyscypliny, o którym mówiłem zresztą w materiale, który w pełni poświęciłem olbrzymowi z Colorado. Wraz z Savickasem dzielili i rządzili światem ciężarów przez niemal dekadę, zapewniając nam, fanom, prawdopodobnie najlepszą rywalizację w historii tej dyscypliny. Swego czasu rekordzista świata w martwym ciągu strongman, zawsze top, jeżeli chodzi o przysiady i prawdopodobnie najlepszy w historii, jeżeli chodzi o przenoszenie największych ciężarów w jak najszybszym czasie.
Problemem Shawa zawsze było jednak wyciskanie belki, w którym zawsze musiał uznać wyższość Litwina. Za to dzięki świetnej technice górował nad większością stawki w hantlach. Amerykanin nie jest również stworzony do nieco bardziej szybkościowych konkurencji, co bezlitośnie obnażyło WSM 2020, które skończył na 5. miejscu. Jednak tegoroczne Mistrzostwa Świata pokazały, że Brian nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i dopóki startuje, ma nadal realne szanse, by wspiąć się na sam szczyt mojego skromnego rankingu. Zanim przejdę do miejsc na podium, pragnę jeszcze raz przypomnieć, że to mój osobisty ranking i moje kryteria oceny. Każdy swój wybór próbuję racjonalnie argumentować, co mam nadzieję każdy rozumie. A tak, na podstawie moich racjonalnych, mam nadzieję, wyborów, prezentuje się dziesiątka atletów, której zabrakło punktów do elity. Miejsce trzecie, Mariusz Pudzianowski. Jest i on, ten, który zapewne dla wielu z Was, jak i dla mnie, jest powodem, dlaczego w ogóle powstał ten ranking. Gdyby nie on, to prawdopodobnie znaczna część z nas nigdy nie zainteresowałaby się strongmanem, ani nawet nie miałaby inspiracji do pracy na siłowni i bycia lepszą wersją siebie. Jako jedyny w mojej opinii zasługiwał na komplet punktów w kategorii dominacja, bo przecież kto jak nie sam dominator miałby taką ocenę otrzymać. Komplet punktów również za konkurencje biegane, w których poza Wiraciukiem nie miał sobie równych. No właśnie, to jest największy problem, jaki mam przy ocenie Pudziana. Nie można udawać, że w tym samym czasie, gdy Pudzianowski lał wszystkich niemiłosiernie, między 2005 a 2007 rokiem nie odbywały się zawody, w których startowali wszyscy jego rywale, którzy byliby dla niego jakimkolwiek zagrożeniem. Umówmy się, Jesse Marunde, Don Pope czy nawet Pfister to żadna konkurencja w porównaniu z Wiraciukiem, Savickasem i Koklajewem. To IFSA wtedy wyznaczała standardy siły, nie WSM, czego dowodem jest fakt, że Pfister, który w 2006 roku pokonał dominatora WSM, rok wcześniej wystartował w Mistrzostwach Świata IFSA i był dopiero szósty. Mimo to postarałem się ocenić Pudziana sprawiedliwie. 18 punktów za nogi to uczciwa nota, tym bardziej, że w początkowej fazie kariery Polak miał dość spore problemy z przysiadami.
Now is last sets.
16 punktów za plecy, bo owszem, Pudzian bardzo często wygrywał ciągi, jednak gdy przyszła weryfikacja z najsilniejszymi w 2008 i 2009 roku, okazało się, że Poundstone jest równie dobry, a Savickas jest poza zasięgiem zarówno w ciągach, jak i kulach. Upper body i podobna sytuacja. Lżejsza belka lub aksel na powtórzenia i Pudzian nie ma sobie równych, jednak gdy obciążenia rosły, zaczynały się dysproporcje, co obnażał zawsze Arnold, gdzie Pudzian nigdy nie stanął na podium.
Nie chcę, by ten opis przerodził się w wyszczególnianie powodów, dlaczego Polak nie znalazł się wyżej. Trzecie miejsce w takim zestawieniu to i tak ogromny powód do dumy, a nie zapominajmy, że od ponad dekady oglądamy Mariusza w oktagonie, gdzie również absolutnie nie jest chłopcem do bicia. 2. Bill Kazmaier. The Strongest Man Who Ever Lived, czyli najsilniejszy człowiek, który kiedykolwiek żył. Tak o sobie mówił Amerykanin w wywiadzie podczas WSM 1982 i jak już kiedyś miałem okazję na tym kanale na jego temat wam coś opowiedzieć, Kaz przedstawił mnóstwo argumentów, by w to zdanie wierzyć. Niezliczona ilość rekordów. Od przysiadów przez wszelakie wariacje martwego ciągu, aż po wyciskanie kłody i rzut odważnikiem. Nie było dyscypliny, w której Bill nie mógłby realnie zagrozić reszcie stawki, a efektem czego była deklasacja w 1980 roku i największy w historii margines zwycięstwa, co tylko pokazywało, jak bardzo wyprzedzał standardami siły swoje pokolenie. Według oficjalnej wersji zbyt dominujący, by startować, czego powodem była pięcioletnia dyskwalifikacja. Dlaczego zatem 19, a nie 20 punktów? Otóż dlatego, że nie do końca wierzę w tą wersję wydarzeń, czego przykładem jest chociażby incydent z beczką, o którym mówiłem w filmie o najdziwniejszych wypadkach w Strongmanie, a tego typu występków Kaz miał na swoim koncie więcej. Niemniej jednak uważam, że jakiegokolwiek charakteru ktoś nie ma, nie powinno się go w żaden sposób pozbawiać prawa do konkurowania. Z tego względu jestem przekonany, że Kazmaier miałby w tym momencie co najmniej 6, jeśli nawet nie 8 tytułów Mistrza Świata, co rozwiałoby wszelkie wątpliwości co do tego, kto jest największą rybą w tym akwarium. 1. Zydrunas Savickas. Legenda, ikona, absolutny ewenement świata strongman. Facet, który był wystarczająco szybki i dynamiczny, by dotrzymywać kroku Pudzianowskiemu, a jednocześnie tak przerażająco silny statycznie, by rozstawiać po kątach Shawa czy Bjornsona. Prawdopodobnie nikt już nigdy nie ustanowi tylu rekordów w tylu różnych bojach co Litwin. 4 tytuły WSM i 2 IFSA dają łącznie 6 mistrzostw świata, co dla jednych może być kontrowersyjną tezą, ale dla mnie jest to fakt. Gdyby tego było mało, Savickas wygrał aż 73 międzynarodowe zawody, w tym 8 Arnoldów. Po raz 16 stanął na najwyższym stopniu podium Mistrzostw Litwy. Nie ma co się zbyt długo rozwodzić na temat Big Z. Jako jedyny miał na swojej drodze tak wybitnych przeciwników z dwóch różnych generacji i jako jedyny może powiedzieć, że okazał się od nich lepszy.
I to nie on musiał dostosowywać się do standardów siły, bo to on je stanowił przez ponad dekadę. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Z okazji publikacji tego kursu przez pierwszy tydzień będzie obowiązywała promocyjna cena. Cały czas masz zatem szansę zgarnąć swoją encyklopedię w jedynej takiej ofercie. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.